Ja rzucam tekst Razer Kraken. Sekcja komentarzy w tym momencie.
Za drogo.
Zarąbiście! Yeah, beznadzieja!
Za drogo.
Najlepsze słuchawki!
Twoja mama je nosiła.
Zdecydowanie ta seria ma tyle samo fanów, co hejterów. Dzisiaj porozmawiamy sobie o niej, o naszych wspomnieniach z nią w kontekście najnowszego produktu z tej serii, czyli Razer Kraken Hypersense. Ale generalnie większość widzów pewnie ma w głowie genezę popularności tych słuchawek, te pierwsze modele używane przez wielu streamerów.
Tak, mi się kojarzą głównie z Isamu, który nosił je jak jednorożca na swoim czole i to jest mój główny obraz krakenów. Ja, choć hejterem nie jestem, to postaram się dzisiaj wcielić w rolę hejtera, bo wspominaliśmy o tym na samym początku, a ty jako fan będziesz tych słuchawek bronił i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Okej. Czyli podzielimy się tak jak zazwyczaj widzowie w komentarzach, czyli hejter kontra fanboy, a z tego wyjdzie no jakaś ogólna wizja nowych słuchawek od Razera wchodzą na stół. I już, albo dopiero te słuchawki na naszym stole, Razer Kraken Hypersense. Słuchajcie, kilka kategorii, w których będziemy przeciągać linę ze Smartim. Pierwsza to wygląd, więc otwieramy.
Ale zanim do openingu przejdziemy, moi drodzy, dla uważnych, dla tych, którzy oglądają materiały nasze od deski do deski, te słuchaweczki są dla Was. Jeżeli chcecie je zgarnąć, to oczywiście subskrypcja i łapka w górę, o tym nie muszę chyba przypominać. No i oczywiście komentarz, uzasadnij, dlaczego te słuchawki mają być Twoje i gdzie byś je wykorzystywał. Też napisz.
Najciekawszy komentarz wygrywa. Przechodzimy dalej. Dla ciekawskich tak to jest zapakowane, żelki są, więc możesz już zacząć jeść, a ja je pokazuję.
O, cukierki.
Okej, to...
Eee, gdzie wlepy są?
<laughs> No w pudełku, w pudełku są na pewno.
Gdzie są wlepy? Zawsze wlepy były. Na pewno?
No tak, w instrukcji zawsze, tak, na stówę.
Na sto procent, tak? Na, nie skamujesz.
<laughs> Nie skamuję.
Bo jak Razer nie dał, to nie kupujesz, mi się nie podoba.
Dostanie. Masz i za mnie. <laughs>
Dziękuję, bo już kupuję, to już mi się podoba.
Mamy Razery Krakeny już w całej swojej okazałości w moich dłoniach. No dobrze, jest nawiązanie do Krakenów, ale mam wrażenie, że te modele coraz dalej, coraz dalej w las to odchodzą od tego klasycznego krakenowskiego stylu, ale jakaś tam korespondencja jest.
Na pewno na chwilę obecną są turbo nudne.
Tak jak ty, czyli generalnie nie wiem, czemu je hejtujesz. <laughs> No powiem Ci szczerze, czy są nudne? Nie wiem, są takie klasyczne. Mi się to osobiście y, podoba, że są takie proste dość, że nie ma takich przegięć. Zobaczymy jeszcze jak...
Tak, proste to jest dobre określenie na te słuchawki. No zgadzam się, zgadzam.
No okej, tak jak te u Ciebie dobrem jest prostackie. <laughs> Mi się najbardziej podoba ta część górna, gdzie jest taka bardzo mięciutka pianka i jest ona naprawdę przyjemna i ta góra obszyta właśnie tutaj ze znakiem Razera. To fajnie wygląda, same nauszniki też według mnie bardzo przyjemne. No i w środku taka fajna pianka, fakt, że jej uchem pewnie wiele nie będziemy dotykać, ale mimo wszystko fajnie się tutaj wyróżnia. No i te pianki tutaj, ten taki Ty, no, no, jak ocenisz?
No właśnie, nie mam tutaj do czynienia, mamy tutaj do czynienia chyba z takim klasycznym memory foamem albo takim memory foamem e, mniej elastycznym, e, powiedziałbym. Natomiast e, wrócę jeszcze do tego designu, bo chciałbym tak na poważnie e, powiedzieć, że faktycznie klasyczny design, ale bardzo ciekawy, bardzo atrakcyjny i tutaj jako hejter muszę powiedzieć, że no, mi ten design odpowiada.
No mi się osobiście nigdy nie podobał mikrofon, który jest taki piankowy.
Ale to zdejmij sobie i tyle, no.
No mogę zdjąć, ale no nie jest to najładniejszy mikrofon wizualnie, jaki znam. Jest odczepiany? Jest. Plus, plus.
Słuchaj, mikrofon nie ma wyglądać, ma dobrze brzmieć, co oczywiście za chwileczkę sprawdzimy, ale najpierw przejdźmy do punktu, w którym sprawdzimy wygodę tych słuchawek.
Coś, co było naprawdę piętą achillesową, zwłaszcza tych pierwszych Krakenów. No dobrze, mamy już te słuchawki na uszach i tak, dwie podstawowe rzeczy to, jeżeli chodzi o wygodę, no to ucho to się tak mieści, panie wiesz, no yy, na styk, ale się zmieściło, jest ok.
Ok.
Yy, pianka, pianka jest mięciutka, jest ok.
Czyli z moimi uszami może być problem.
Kurczę, wydaje mi się, że problem będzie taki, że przy dłuższych grach zdecydowanie to tam może się robić gorąco, zwłaszcza latem i będzie, będzie spocenie. Będzie spocenie, to nie jest taki przyjemnie oddychający materiał, jednak jest coś za tym idące.
Ok.
Według mnie dawno żadne słuchawki tak nie wygłuszały jak te.
U mnie leżą ok. Nie wiem, czy ci uszy urosły?
Znaczy ja nie powiedziałem, ja nie powiedziałem, że źle.
Ostatnio mówisz cały czas, że muszle za małe. Nie?
Może mi uszy urosły.
Może że ci spuchły jakoś.
Póki nos mi nie rośnie, to jest dobrze.
Okej, dobra, słuchajcie, jeżeli chodzi o pałąk do góry, bardzo wygodny, bardzo miękki i myślę, że tutaj nic na pewno nie będzie uciskać.
Nie, tu nie.
Jeżeli chodzi o nauszniki, faktycznie może się robić gorąco, tutaj się z Tobą zgadzam, zwłaszcza w te cieplejsze dni, te letnie dni. Natomiast jeżeli chodzi o, yy, tak jak wcześniej powiedziałeś, wyciszenie świetne i te nauszniki idealnie przylegają do naszej głowy. Jak na razie Razer nie daje mi dużego pola do hejtowania, bo wypada naprawdę nieźle, jeżeli chodzi o komfort. Yy, natomiast sprawdźmy, jak te słuchawki grają.
No właśnie, jak działa ten wspomniany i podkreślany przez Razera hypersense?
Okulary mi latają. Stary, zaraz dostanę ataku epilepsji. <laughs> Teraz jest na pierwszym poziomie.
Na czym?
Na pierwszym poziomie jest.
Mhm. Okej, okej, naprawdę bardzo dużo się tu dzieje i zacznijmy może od początku, od samej jakości dźwięku.
Okej.
Jeżeli chodzi o jakość, to naprawdę jest bardzo fajnie, przyjemnie, są, widać, że tonacja jest szeroka. Nie jest to jednak taki naj, naj bardziej pro dźwięk, jaki słyszałem w słuchawkach, zdecydowanie nie.
Nie jest to najgłębszy dźwięk, jaki mieli, z jakim mieliśmy do czynienia.
Nie, nie jest najgłębszy. Wydaje mi się jednak, że dla osób, które nie są jakieś tak bardzo zaangażowane w audio, jest to zdecydowanie wystarczające i przyjemne doznanie.
Co mnie zaskoczyło, te słuchawki same w sobie nie są jakieś takie naj, naj, najgłośniejsze.
Okej.
Czyli znam modele, które naprawdę potrafiły urywać głowę. I ja nie uważam, że słuchawki powinny. Chodzi o to, że są ludzie, którzy naprawdę stawiają na to, że musi być po prostu jak, naj, jak najgłośniej. I czasami po prostu te osoby lubią mieć tą możliwość.
Okej.
Tutaj jest głośno, jest głośno, ale naprawdę jest gdzieś tam jeszcze do góry pe- pewien, wiesz, poziom, który można osiągnąć. Nadal uważam, że to trochę jak z tą jakością dźwięku, dla większości populacji będzie to naprawdę wystarczające.
Zgadzam się z Tobą, jest przyzwoicie, jest dobrze, nie jest perfekcyjnie. Może tak to podsumujmy, bo faktycznie jakieś mankamenty, tak,
Gdybyśmy z białymi ręka- rękawiczkami weszli i zaczęli tych kurzu szukać, to zdecydowanie już można się przyczepiać.
coś tam byśmy znaleźli. Tak.
Jednak na poziomie takim gamingowym i takim właśnie y, takiego wymagania, takiego uśrednionego, jest to zdecydowanie dobra pozycja. No właśnie, ale przejdźmy dalej do tego hypersensu, bo to jest chyba najważniejsze w tym wszystkim. Można sobie, zresztą zaraz to powiemy, jak będziemy omawiać multimedia, ustawiać poziom tego hypersensu od wyłączonego do, do trzech poziomów w górę.
Mhm.
O co chodzi w tym w ogóle, a nie mieliście z tym do czynienia, to ja już Wam mówię najprostsze porównanie, jakie możecie mieć. To jest słuchawkowy DualShock.
To jest trzęsienie ziemi na waszej głowie, dosłownie. <laughs> Są to wstrząsy imitowane przez te słuchawki, które są naprawdę mocne na tym najwyższym poziomie.
Naprawdę mocne i powiem Wam, że to nie jest tak, że coś tam czuć, po prostu głowa się trzęsie. To jest, ja bym nawet powiedział, że taki element masażu dochodzi, bo cały czas czujesz te wibracje po prostu na uszach, na głowie.
No niby tak, tylko czy jest to masaż przyjemny, czy nie, no to już każdy indywidualnie musi sobie ocenić. Ja patrzę, tak?
Tak, ja Ci powiem jedną rzecz z mojej perspektywy, że to jest przyjemne, tylko boję się, że nie na dłuższą metę. Że to jest fajne na dziesięć piętnaście minut, na tym najmocniejszym.
Tak. Mm.
A później, no niestety już chyba zaczyna Cię to, może Cię to denerwować, wręcz doprowadzić do bólu głowy.
Dobra, ja bym chciał spojrzeć na te słuchawki jednak z perspektywy gracza bardziej e-sportowego niż casualowego czy gracza single player. Jeżeli chodzi o esport, wydaje mi się, że niestety ten system nie ma racji bytu. On powoduje zamieszanie, powoduje to, że możemy się gubić, ponieważ faktycznie te wstrząsy są bardzo, bardzo mocne i wydaje mi się, że one będą bardziej w tytułach e-sportowych przeszkadzać niż nam pomagać. Być może gdzieś tam jeszcze na tym najniższym poziomie będzie to powodowało taką stymulację szybszej reakcji, natomiast mam wrażenie, że e-sportowcy raczej z tego rozwiązania nie będą korzystać. Na szczęście da się to wyłączyć, więc nie ma, nie ma z tym absolutnie żadnego problemu.
Da się to wyłączyć.
No i rozwiązanie, które ja bym widział ewentualnie i gdzie ja mógłbym stosować ten system, to jest yy, włączając sobie na Netflixie film wojenny.
No właśnie, bo ja chciałem powiedzieć, do e-sportu może, ale do singli, no powiem szczerze, no jak testowaliśmy te słuchawki, to jak były te wybuchy i te wstrząsy, to to robiło dość wrażenie. No tak jak mówię, dla mnie to jest przeniesienie DualShocka, spada, który właśnie na tych kolejnach, na tych wszystkich ma nam reagować w dłoniach, to to jest coś podobnego, że jak się są wybuchy, wstrząsy, skoki, to po prostu te słuchawki reagują i my to odczuwamy na uszach. I faktycznie wzmacnia to trochę nasze wrażenia, a poczuj jeszcze, że jest noc. Siedzisz sam przy kompie, wygaszone światło, jakaś gra wojenna i nagle z zaskoczenia jakiś wybuch jest.
No można spaść z krzesła co najmniej, najważniejsze, żeby za dużo hałasu nie narobić i nie obudzić rodziny. Słuchajcie, jeszcze jeden potężny minus, który ja wychwyciłem. Uwaga, jako użytkownik okularów, no te wrażenia nie są zbyt przyjemne. Te okulary się trzęsą, te okulary faktycznie latają, więc dla użytkowników okularów, no ten najsilniejszy bas na pewno nie będzie dla Was.
Okej.
Szkła, szkła kontaktowe ewentualnie, no tylko, tylko to zostaje.
Słuchajcie, nim przejdziemy do mikrofonu, to jeszcze chciałem porozmawiać o multimediach trzy cztery. I co nam daje tutaj Razer? Przyciszanie, podgłaśnianie, mutowanie, o odmutowywanie i na drugiej słuchawce właśnie poziom tego Hypersense'u od wyłączonego do trzech poziomów w górę.
Dobra, ale słuchaj, jeżeli jesteśmy przy multimediach, powiem to, że to biednie trochę wygląda na tych słuchawkach. Można było zastosować nieco lepsze rozwiązania, przede wszystkim z tym mutowaniem. No nie wiemy, czy ten mikrofon jest zmiutowany, czy nie. Dodatkowo musimy gdzieś tam z tyłu głowy szukać tego przycisku. Nie ma sygnału też dźwiękowego. Wyczepiany mikrofon jest, co prawda, więc takie, takie chamskie mutowanie. No i brak wyczepianego kabla. A to też by się przydało, bo czasami można gdzieś tam po tym kablu przejechać, uciąć go przez przypadek, cokolwiek z nim zrobić i wtedy mielibyśmy tylko do wymiany kabel, a tak mamy do wymiany słuchawki.
Okej, no dobrze, no dołożyłeś swoje trzy grosze z tym mikrofonem, muszę troszkę się zgodzić, że fajnie by było widzieć po prostu, gdzie, czy jesteśmy wymiutowani, czy nie, a widzimy to dopiero po zdjęciu słuchawek, bo ten przycisk wtedy jest bardziej zielony a lub zielony nie jest. Czyli albo jest, albo nie jest po prostu. Dobra, ale skoro już mówimy właśnie o miutowaniu, to sprawdźmy mikrofon, który dla wielu z Was jest naprawdę ważnym elementem słuchawek.
Czy mikrofon w Razer Kraken stawi opór i czy będzie walczył ze swoimi konkurentami, czy najzwyczajniej w świecie podda się, położy się na łopatkach i podniesie ręce? Co myślisz o tym, Piotrze? No, nie jest kolorowo, jest totalnie płasko, e, powiedziałbym nawet, że jest jak z dwa tysiące piątego roku i trochę Razer mnie zawiódł, ponieważ miał naprawdę sporo czasu na to, żeby popracować nad swoim mikrofonem i wiele tańszych modeli już szczyci się o wiele lepszą jakością nagrywania.
No pocieszenie powiem, że SteelSeries nie miał tego czasu mniej, <laughs> a w Arctisach ten mikrofon jest jeszcze gorszy. No,
Mamo, dostałem dwójkę, ale kolega dostał jedynkę.
<laughs> trochę tak.
<laughs> To, co jeszcze sobie sprawdziliśmy <laughs> przez przypadek, że był włączony hypersense przy mi uży-, odsłuchu mikrofonu i zdecydowanie ten system nie nadaje się do komunikacji. I to musicie wziąć pod uwagę, że tam, gdzie będzie granie i rozmawianie, od razu ten y, system można o nim zapomnieć, bo to jest zdecydowanie nieprzyjemne.
Nie, absolutnie. Każda zgłoska wybuchowa jest słyszalna na tym systemie i faktycznie trzęsie naszą głową.
Wow, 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 wow.
Według mnie ten ostatni, ten trzeci, ten trzeci poziom tego boosta jest nie do użytku.
No ten mikrofon no zdecydowanie jest poprawny, nic więcej nie dostajemy.
Gdzie, popra- gdzie poprawny on jest?
No komunikatywny, tak?
Gdzie poprawny?
No, no pogadasz, zrozumiesz, a nie ma jakichś, wiesz, chrzęków, jakichś takich rzeczy, które by ci naprawdę drażniły ucho, no ale no nie jest to głęboki dźwięk, przyjemny taki dla ucha, jest zdecydowanie już nie pod YouTube'a i streamy.
No słychać cię, słychać cię i to ledwo. Jest podstawowy.
Tak. No i ostatni element przed podsumowaniem to coś, o czym nie rozmawialiśmy, a mianowicie podświetlenie. Było o wyglądzie, nie było o podświetleniu. Jakub, gdy te podświetlenie się włączyło, czy twoja opinia o ich wyglądzie jeszcze się polepszyła bardziej?
No słuchaj, one tak świecą, że prawie nie mogę na nie patrzeć.
No nie, ale są, estetycznie jest. No wiesz, nie zawsze moc wyznacznikiem jest urody.
Nie, jest estetycznie, nie jest chamsko. Tak, zgadzam się. Jest estetycznie, nie jest chamsko. E, podświetlone logo, dodatkowo ta obwolutka dookoła niego jest ok.
Wszystko można oczywiście sterować klasycznie, to już wręcz przypominanie o tym, to jest dla Was oczywistość oczywista. No, moim zdaniem właśnie jest estetycznie. Fajerwerków, no chyba brak też zdecydowanie. Dobrze, to jak już mówimy o tym podświetleniu, gdzie dużo nie było do omawiania, to czas przejść do podsumowania. Podsumowanie, no właśnie, słuchajcie, to o czym nie mówiliśmy. sześćset złotych, nie jest tanio.
A e, <clears throat> powiedz mi, <clears throat> znasz ich cenę?
sześćset złotych.
Ile?
<laughs> Nie jest tanio i w tym kontekście też trzeba oceniać te słuchawki. I Smarty, chcesz y, ogólne podsumowanie już teraz powiedzieć? Bo ja mam swoje przemyślenia, takie bardzo mocne.
No dobra, to ja powiem, może zacznę, może się będziesz ze mną zgadzał. Słuchajcie, jeżeli chodzi o to rozwiązanie, bardzo ciekawe, bardzo atrakcyjne do oglądania filmów. Jeżeli chodzi o gry, dla mnie nie ma zastosowania, bo za długo, za intensywnie, jest średnio. Jeżeli chodzi o jakość dźwięku, jest poprawnie. Jakość mikrofonu, no jest dramatycznie albo słabo. Wygoda, bardzo duży plus. Jeżeli chodzi o te Razery, ja wyceniłbym je na trzysta pięćdziesiąt czterysta złotych, natomiast ich cena bazowa to około sześćset złotych, co jest dla mnie zbyt dużo.
Moim zdaniem Razer po prostu każe nam dopłacać za ten hypersense, który w innych słuchawkach spotykany nie jest. I jest to sposób na to, żeby znaleźć jakiś wyróżnik swoich słuchawek. Uważam, że dla ludzi, którzy są audiofilami, bardzo zwracają uwagę na dźwięk, nie tylko w grach, ale w muzyce ogólnie. To słuchawki nie są zdecydowanie. Oni będą hejtować, im się to nie będzie podobać, bo to są sztuczne dodatki, sztuczne podbicia.
Mhm.
Ale jest druga grupa, gadżeciarzy, bajerantów, ludzi, którzy lubią jak cyka, lubią jak się dzieje. I to zdecydowanie jest dla tych osób, dla tych, którzy lubią takie bajery, lubią jak oglądają kino, wiesz, to są jak z kinem. Są tacy, którzy idą na alternatywne kino i sobie oglądają w małych studyjnych, a są ludzie, którzy idą do y, IMAXu i po prostu lubią trzy D, głośniki z każdej strony i to są ci od IMAXu.
Gdybym miał zdefiniować Piotra, to właśnie tymi słowami.
Że trzy D?
Że trzy D, total, totalnie trzy D. Zdecydowanie Hypersense jest potężnym game changerem, tylko czy Wy tę grę na pewno chcecie zmieniać?
No właśnie, i tu polecamy to przetestować często, może na przykład w jakimś salonie, komputronik na przykład, i właśnie sobie sprawdzić, czy to jest dla Was. Puentą tego wszystkiego i co zamknie nam klamrą cały odcinek jest to, że mówiliśmy o tych hejterach i fanboyach na samym początku Razer Kraken słuchawek. No i te słuchawki zdecydowanie ten konflikt pogłębią, gdyż będą miały bardzo dużo fanboy, którzy będą pisać pieśni na ich cześć i tak samo hejterów, którzy powiedzą, że no ten system nie warto tutaj dopłacać za niego. Także możecie sobie używać w komentarzach już teraz.
Zdecydowanie, dawajcie znać w komentarzach, czy te słuchawki Wam się podobają i czy chcielibyście taki system przetestować. E, oczywiście nie zapomnijcie o łapce w górze i subskrypcji na naszym kanale, a my na dzisiaj się żegnamy. Trzymajcie się, cześć!